Czy pamiętacie, w jaki sposób w dzieciństwie nauczyliście się, gdzie jest prawa, a gdzie lewa ręka? Ja pamiętam, że kiedy ktoś pytał mnie, gdzie mam prawą rękę, od razu wyobrażałam sobie siebie siedzącą przy stole kuchennym podczas obiadu. Pamiętałam, że w prawej ręce trzymam łyżkę, a po lewej stronie jest ściana. To skojarzenie przez długi czas mi towarzyszyło, być może dlatego pamiętam je do dziś. Skojarzenia to bardzo dobry sposób na uczenie, ale tych pomysłów i patentów na to, jak rozwijać orientację stronną u dzieci, mamy bardzo dużo. I dziś właśnie się nimi podzielę. Dziś będzie krótko, szybko i treściwie. Rozmawiamy o tym, jak nauczyć dziecko różnicowania stron prawa, lewa. Zapraszam! Prawidłowe różnicowanie stron prawa-lewa jest ważnym elementem gotowości szkolnej. Pomaga w rozumieniu poleceń, w nauce czytania i pisania, a także w realizacji zadań, np. matematycznych. Pamiętajmy o tym, że orientacja stronna względem własnego ciała jest czymś innym niż orientacja w przestrzeni. W pierwszym przypadku jest niezmienne, gdzie jest nasza prawa, a gdzie lewa ręka i nie zależy od tego, w jakiej pozycji się znajdujemy. Natomiast orientacja w przestrzeni, określanie położenia przedmiotów w przestrzeni zależy od naszej pozycji względem tych przedmiotów. Dla jednej osoby jakaś rzecz może być po lewej stronie, a dla drugiej osoby ta sama rzecz może znajdować się po stronie prawej. Pamiętajmy o tym, że kiedy zaczynamy naukę różnicowania stron prawa-lewa, zawsze zaczynamy od orientacji względem własnego ciała. Mam dla Was trzy wskazówki, dzięki którym nauka różnicowania stron prawa i lewa może przebiegać szybciej i sprawniej. Po pierwsze, wybierz stronę, od której zaczniesz naukę. Ważne jest, abyś wybrał jedną stronę i trzymał się tej strony przez dłuższy czas. Jednoczesne uczenie, gdzie dziecko ma prawą, a gdzie lewą rękę, może tę naukę spowalniać. Po drugie, rozpocznij naukę od strony dominującej. A więc jeśli widzisz, że dziecko ma tendencję do praworęczności, to zacznij od strony prawej. Jeśli widzisz, że dziecko częściej chwyta przedmioty w lewą rękę, rozpocznij od nauki ręki lewej, od strony lewej. Jeśli dziecko nie jest jeszcze określone, ta lateralizacja nie jest jeszcze ustalona, wybierz stronę, od której chcesz zacząć. Ale uwaga, rozmawiamy tylko o tym, żeby wybrać stronę, od której rozpoczniemy naukę różnicowania, czyli tak, żeby dziecko wiedziało, gdzie jest prawa, a gdzie lewa strona. Natomiast absolutnie samodzielnie nie wybieramy, czy dziecko ma być prawo czy leworęczne.
Ten wybór należy do dziecka, natomiast jeżeli zbyt długo ta lateralizacja nie jest określona, warto skorzystać z pomocy specjalistów, którzy określą profil dziecka i pomogą w podjęciu decyzji, czy dziecko powinno być prawo czy leworęczne. I po trzecie, powtórzę rzecz, o której mówiłam na początku. Zawsze zaczynamy naukę od orientacji strony względem ciała dziecka. To znaczy najpierw dziecko samo musi nauczyć się, gdzie jest jego prawa strona, bądź lewa, jeśli od tej zaczynamy. Dopiero potem uczy się, gdzie ktoś inny ma swoją prawą i lewą stronę, a dopiero później jeszcze uczy się określania położenia przedmiotów w przestrzeni. Czy jakaś rzecz jest po prawej stronie, czy po lewej względem dziecka, bądź względem innych przedmiotów. A przed nami kilka pomysłów na to, jak nauczyć dziecko, gdzie jest jego prawa bądź lewa ręka. W opisanych dalej ćwiczeniach posługuję się głównie przykładami w odniesieniu do ręki prawej, ale oczywiście mają one dokładne przełożenie na stronę lewą, więc jeśli zaczynacie naukę u dziecka od strony lewej, możecie dokładnie zastosować większość tych samych patentów. Pamiętacie, w jaki sposób ja nauczyłam się, gdzie jest moja prawa ręka w dzieciństwie? Skojarzyłam ją z czynnością jedzenia. Kiedy zapytałam Was w konkursie na moim fanpage'u na Facebooku, jak Wy pracujecie z dziećmi, jak uczycie, gdzie mają prawą, a gdzie lewą rękę, bardzo wiele pomysłów opierało się właśnie na nauce przez skojarzenia. I bardzo dobrze, bo to jest świetny sposób. A więc możemy odwołać się do tego pomysłu. Uczmy dziecko, że prawa ręka to ta, którą się wita, prawa ręka to ta, którą je, prawa ręka to ta, którą pisze, prawa ręka to ta, którą przybija piątki z dziadkiem. Bardzo dobrym sposobem na to, by dziecko szybko zapamiętało, kojarzyło i rozpoznawało, która ręka jest prawa, jest zaznaczenie tej ręki w jakiś sposób. Możemy na tę rękę zakładać frotkę, jakąś gumkę, bransoletkę, możemy zakładać zegarek, możemy zrobić dziecku tatuaż na tej ręce, możemy zrobić pieczątkę, możemy też wykorzystać naturalne zmiany na skórze, na przykład jeśli dziecko ma na prawej ręce jakiś pieprzyk, znamię czy bliznę. W ten sposób uczymy dziecko, że tam, gdzie ta rzecz jest, to jest właśnie jego prawa strona. Pamiętajmy, że zaznaczamy codziennie przez dłuższy czas, tak żeby dziecko od razu kojarzyło, że prawa ręka to jest ta, na której coś się znajduje. I oczywiście, jeżeli zaczynamy naukę od ręki lewej, to ten sam patent stosujemy w odniesieniu do ręki lewej. I pamiętając o naszej zasadzie, że ćwiczymy jedną rękę w jednym czasie, nie róbmy tak, że na prawej ręce jest coś i na lewej jest coś. Jeżeli wybierzemy prawą rękę, to zawsze zaznaczajmy tę jedną stronę.
Kolejnym sposobem, który jest bardzo przyjemny, to tak zwana pachnąca ręka. Jeśli ćwiczymy z dzieckiem rękę prawą, warto właśnie tą rękę poperfumować albo posmarować jakąś pachnącą szminką. Wtedy dziecko, wąchając ją, też tworzy pewne skojarzenia. Możemy w ten sposób zaznaczać rękę na przykład przed wykonywaniem jakichś zadań czy gier, które wymagają różnicowania stron. A więc na przykład jeśli gramy w Twistera czy w innej wersji Wygibajtusa, tam gdzie dziecko musi położyć na przykład prawą rękę na czerwone koło, to żeby mogło szybko odnaleźć tę rękę, to może sobie ją powąchać. Poza tym w ciągu dnia też dziecko będzie często wąchało swoją rączkę, będzie kojarzyło z przyjemnym zapachem i naturalnie przy okazji tak naprawdę zapamięta, gdzie jest jego prawa strona. Kolejnym ciekawym pomysłem jest chodzenie w jednym kierunku. Jest to pomysł, który sprawdzi się podczas spaceru. Umawiamy się z dzieckiem, że dziś podczas spaceru skręcamy tylko w prawo, a więc za każdym razem, kiedy dojdziemy do jakiegoś skrzyżowania, musimy skręcić w prawo. W ten sposób możemy sobie spacerować na przykład przez 15 minut i za każdym razem, kiedy skręcamy, podkreślamy, idziemy w prawo, gdzie jest prawa ręka. I wtedy dziecko może sobie przypomnieć znaczek, który ma na ręce, powąchać rączkę, przypomnieć, gdzie ta prawa ręka jest i skręcamy w prawo. Oczywiście to samo robimy w lewą stronę, jeśli tę rękę, tę stronę akurat ćwiczymy. Połóżcie dłonie przed sobą w taki sposób, by palce były złączone, a kciuki odwiedzione. Odwrócę się teraz tyłem, żebyśmy patrzyli na ręce w tym samym kierunku. Tak samo robimy z dziećmi. I teraz uwaga, uwaga! Która moja ręka napisała literkę L? Czy tu jest L? Czy tu? Tutaj ta ręka napisała L. A na jaką głoskę zaczyna się słowo lewa? Na L. O jacie, jakie to proste. Lewa na L. Lewa ręka napisała L. W ten sposób możemy świetnie skojarzyć, która ręka to lewa, właśnie poprzez ten kształt litery, którą nasze palce tworzą. Pamiętajmy jednak o tym, że ten pomysł, który ja uwielbiam i bardzo często wykorzystuję w swojej pracy, na przykład z dziećmi z dysleksją, ten pomysł sprawdzi się tylko względem tych dzieci, które już rozpoznają jakieś litery, a przynajmniej wiedzą, jak wygląda literka L i mają rozwiniętą analizę słuchową, czyli przynajmniej potrafią wychwycić głoskę na początku słowa. Jeśli nie potrafią tego zrobić, nie potrafią przegłoskować słów, zapraszam do moich odcinków dotyczących syntezy i analizy słuchowej, dwóch funkcji odpowiedzialnych za naukę czytania i pisania. Uwielbiam sposób z głoską L. Wiem, że niektórzy z Was go znają, bo podzieliliście się tym pomysłem w moim konkursie facebookowym.
Stosujcie go, jest naprawdę świetny i skuteczny. Jeszcze jednym ciekawym pomysłem, który bazuje na skojarzeniach i nadaje się dla dzieci, które słyszą głoski na początku słowa, jest taki fajny sposób, którym podzieliła się pani o pseudonimie Margo Sal w konkursie facebookowym. Powiedziała o tym, że można skojarzyć prawą rękę jako pracowitą, a lewą jako leniwą. P, pracowita, prawa, czyli dwa słowa zaczynające się na tę samą literę. Jest to oczywiście sposób, który sprawdzi się dla dzieci praworęcznych, bo to u nich prawa ręka jest pracowita, bo je, pisze, częściej chwyta. Natomiast dla leworęcznych trzeba poszukać jakiegoś innego skojarzenia. Macie jakiś pomysł? Być może zorientowaliście się już w poprzednich odcinkach, że jestem fanką uczenia przy tak zwanej okazji, a więc w codziennych sytuacjach. Akurat uczenie stron prawa, lewa daje świetne pole do popisu. W jaki sposób w codziennych sytuacjach możemy uczyć strony prawej? No na przykład podczas ubierania. Zawsze zaczynamy od prawej ręki, gdy zakładamy rękawiczkę, od prawej stopy przy ubieraniu skarpetek, od prawej nogawki, gdy ubieramy spodnie. I podkreślamy najpierw prawa, potem lewa. Kiedy przechodzimy przez pasy, chwyćmy dziecko i zawsze prośmy, podaj mi prawą rękę. I zawsze łapmy prawą, kiedy właśnie akurat tę stronę utrwalamy. Komentujmy nasze działania w codziennych sytuacjach, na przykład o, jeszcze jeden zakręt w prawo i jesteśmy w domu. Pomysłów można mnożyć. Pracujcie w codziennych sytuacjach. Dziecko nawet nie wie, nie ma świadomości, że się uczy. Kiedy dziecko już świetnie różnicuje swoją prawą i lewą stronę, możemy dopiero zacząć ćwiczyć różnicowanie stron na osobie stojącej naprzeciwko, bo przecież kiedy ja odwrócę się do dziecka twarzą w twarz, to moja prawa ręka nie będzie po tej samej stronie, co jego prawa ręka. Ponadto już będzie to taki też etap, kiedy możemy rozpocząć ćwiczenia w określaniu położenia przedmiotów w przestrzeni, co jest po prawej stronie dziewczynki, co jest po lewej stronie drzewa, czyli określanie położenia przedmiotów względem innych przedmiotów bądź względem naszej osoby. Ale to już zupełnie inna historia, być może na kolejny odcinek. Cieszę się, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że dzisiejsze pomysły okażą się dla Was przydatne. Jak zwykle proszę, dzielcie się z innymi. Jeśli jesteście nauczycielami, udostępniajcie filmiki rodzicom. Mam nadzieję, że jak najwięcej osób skorzysta z tych pomysłów. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco i do zobaczenia za 2 tygodnie. Pa, pa!